Dlaczego G K S Katowice nie lubi się ze Śląskiem Wrocław? Pełny skład. Dziś chciałem opowiedzieć o, o dziwnej historii czterech klubów, które mają ze sobą taką łączność. G K S nie lubi się z Katowicem i Śląskiem Wrocław się nie lubi. To jest dziwna historia, bo się nie... mają oba dwa inne zespoły. No, inne kluby, które lubią. Dlatego się właśnie nie lubią. Dla mnie to by się właśnie lubiły, ale właśnie z tego powodu, że są, są za innymi, in, innymi klubami. Na przykład Śląsk jest za jednym klubem, a G K S jest za drugim klubem w parze. To dlatego się też nie lubią. Nie było nic, w tym nic dziwnego, że są kluby z innego kraju i te kluby się najbardziej nie właśnie nie lubią. To są kluby z Czech. Banik Ostrawa i F C Opawa. Banik Ostrawa się nie lubi z Opawą. Są mecz, jak dochodzi do tych meczów w lidze czeskiej, to, to się nazywa inaczej Derby Górnego Śląska w Czechach. Także pomiędzy mecz pomiędzy G K S-em Katowice a Śląskiem Wrocław też, to, też się nazywa Derby Górnego Śląska. To jest dziwna historia, albo Banik Ostrawa, Opawa i Ostrawa to są kluby, które, miasta, które leżą obok siebie. Ostrawa to jest większe miasto, Opawa jest trochę mniejsze. Mają bardzo podobne nazwy do siebie, nie dość, że inne herby. I wiadomo, że G K S Katowice lubi się z Banikiem Ostrawa, zatem Śląsk Wrocław bardzo lubi się z F C Opawą. Śląsk Wrocław i G K S Katowice są w innych ligach, natomiast Banik Ostrawa i F C Opawa są w tej samej lidze. Jeszcze są w tej samej lidze, bo najprawdopodobniej w tym sezonie nie możemy mieć spadek F C Opawy, która no przed trzema kolejki do, na trzy kolejki do końca Ligi Czeskiej w strefie spadkowej są na przedostatnim miejscu w tabeli. Tam spadają trzy zespoły. Więc mają bardzo trudną sytuację, trochę jak, jak Arka Gdynia. Muszę porównać te obydwa kluby, od razu porównać to z polskimi klubami pewnymi. Te kluby leżą w, w górnym regionie swojego kraju. Tak samo Lechia i Arka, te kluby leżą też w górnym regionie, te miasta w górnym regionie Polski. I też mają do, podobną nazwę. Ostrawa i Opawa są podobne nazwy, tylko są inaczej skonstruowane. Gdy, początek Gdy, Gdynia i Gdańsk. To też jest coś podobnego.
No więc też się nie lubią te kluby i też gram w jednej lidze. Ale wiadomo, że F C Opawa się nie lubi z... się też nie lubi oczywiście z G K S-em Katowice, a Banik Ostrawa się nie lubi ze Śląskiem Wrocław. No, dziwna historia jest taka, że Arka by się lubiła bardziej z Banikiem właśnie niż z F C Opawą. Chodzi tu oczywiście o Śląsk Wrocław. To są właśnie derby Górnego Śląska w Polsce i Czechach. To jest ta dziwna historia. Mam nadzieję, że będzie kiedyś taki pojedynek Banik Ostrawa z, z G K S-em Katowice albo Śląskiem Wrocław, albo Paweł ze Śląskiem, albo G K S-em Katowice. To byłby bardzo fajny mecz. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście taki mecz mieć. Ja się z wami żegnam. Cześć, papa. Zapraszam na kanał Piłkarzyki.